Podczas szesnastego odcinka specjalnego zobaczyliśmy, że dym wydobywa się spod maski na mecie. Dowiedzieliśmy się o tym, że się auto pali. To znaczy wyciek, drobny wyciek oleju spowodował, że, że auto się zapaliło. To był niewielki pożar, ugasiliśmy go, ale nie możemy kontynuować rajdu. Jestem pewien, że wrócimy jeszcze mocniejsi na Korsyce.